Dzień dobry, przed mikrofonem Piotr Pogorzelski. W tym odcinku moja rozmowa z pisarzem Jurijem Andruchowyczem, z którym spotkałem się na krótko w jego rodzinnym Iwano-Frankowsku. Rozmawiamy o tym, jak wygląda wojna z perspektywy tego miasta, jak zmienia się ukraińska kultura i o stosunkach polsko-ukraińskich. Podcast został zrealizowany dzięki Państwa wsparciu na Zrzutce i Patronite, za które serdecznie dziękuję. Co mnie bardzo uderzyło tutaj w Iwano-Frankiwsku, to to, że idziemy głównym deptakiem, jednym z deptaków w centrum miasta i mamy restaurację, obok mamy właściwie po środku tego deptaku zdjęcia ludzi, którzy zginęli, żołnierzy, którzy zginęli i żołnierek zresztą też, którzy zginęli na wojnie. Jak bardzo tutaj jest obecna ta wojna, to znaczy w jaki sposób się ją odczuwa?
To jest bardzo słuszna obserwacja deptaku. Zresztą jak mam gdzieś za granicą opowiadać o sytuacji w naszym mieście, to zawsze udaje się właśnie do tego obrazu z dużymi portretami żołnierzy, oficerów, którzy już nigdy nie wrócą do tego miasta, ale którzy pochodzą z niego i byli naszymi współobywatelami tu na tym terytorium. To jest cała prawda tej wojny, że z Iwano-Frankiwska i z tego terenu przez cały czas idą ludzie walczyć, są mobilizowani, dostają rozkazy po jakichś ćwiczeniach, po jakichś przygotowaniach już okazują się na linii frontu. No i oczywiście, że dużo z nich z tego frontu nie wraca albo nie wróci. Ja już mam wśród moich bliskich znajomych, przyjaciół takich, którzy na przykład stracili syna albo kogoś z bardzo bliskich z rodziny. To jest coś takiego, że no jak gdyby trudno do tego przygotować się psychologicznie. Nawet po 14 roku, przecież tam na tych zdjęciach zresztą na deptaku są tacy, u których data śmierci, data tragiczna jest jeszcze tam przed 22 rokiem, 14 rok, 16 i tak dalej. Ale no, żyjemy w takiej sytuacji już 9 lat. Na razie nie widać temu jakiegoś końca. Więc miasto oczywiście cieszy się tym, że jest w miarę bezpieczne, że tak naprawdę po pierwszych atakach rakietowych w ciągu tygodnia albo dwóch tej wielkiej inwazji, to było jeszcze w lutym, marcu 22 roku, że potem nie doznało żadnego razu czegoś takiego strasznego. No ale ludzie giną i to jest przede wszystkim to, co nie daje po prostu zapomnieć. Mówi pan o deptaku, ale też bardzo mocne wrażenie, smutne wrażenie oczywiście, tragiczne robi taka wizyta na cmentarzu miejskim, tam gdzie wojskowi polegli mają po prostu już takie własne miasteczko, że tak powiem. Taki swój nekropol oddzielny, nad każdym żołnierskim grobem jest flaga i to widać już z daleka, jak to miasteczko oczywiście rośnie i rośnie.
Znaczy wrażenie jeszcze robią też szkoły, na których są tablice z żołnierzami, którzy, jak rozumiem, są osobami, które absolwentami tych szkół, tak? Jeżeli popatrzymy na ten 2014 rok i to, co się dzieje teraz, czy jest inne podejście do tej wojny? Bo no chyba nie ukrywajmy, że były takie głosy, prawda? Wtedy, w 2014 roku, może niezbyt głośne, ale jednak, że no jeżeli oni chcą, to już niech sobie idą swoją drogą. My tutaj będziemy wreszcie mogli ruszyć na zachód tak, jak chcemy.
No, między innymi to też w jakimś sensie i mój głos był. Nie da się prawdy ukryć. No, okazało się, że to był błąd. Że mieli jednak rację ci, którzy przekonywali jeszcze od 14 roku, że Putin nie potrzebuje oddzielnie Krymu i oddzielnie Donbasu, on potrzebuje jednak całej Ukrainy. To się potwierdziło w 22, czyli jeśli wojna, no to na całego. Jeśli inwazja, jeśli agresja, to z celem ostatecznym zniszczenia Ukrainy jako państwa, zniszczenia Ukraińców jako narodu. Im więcej mu oddamy, tym bardziej go zachęcamy iść dalej. To jest to, co na przykład w moim osobistym przekonaniu zmieniło się tak radykalnie, no właściwie pod wpływem właśnie tej dużej agresji na całą skalę.
A czy widzi pan jakieś konsekwencje różnic w doświadczeniu mieszkańców poszczególnych regionów Ukrainy? To znaczy na przykład tego, jak będą po wojnie podchodzić do sytuacji w Ukrainie ludzie mieszkający w Kijowie, w Charkowie, którzy no niemal codziennie są bombardowani, i ludzi, którzy mieszkają tutaj. No już nie, możemy jeszcze później jakby przejść do tych, którzy w ogóle wyjechali z Ukrainy.
No, ja nie chcę spekulować, bo to wszystko mogą być teraz jakieś takie domniemania, że na przykład no, jest taki potencjał pewnych konfliktów, nie wiem, jakiejś tam późniejszej społecznej dyskusji o tym, kto doznał cierpienia, a kto przesiedział w cichym jakimś pokojowym miasteczku na zachodzie kraju.
Ale moim zdaniem to wszystko jest niejasne, ponieważ my nie jesteśmy po zakończeniu historii, a my jesteśmy w środku tej historii i na pewno po prostu wszystko zależy od jej przebiegu i od tego, czy będzie jakiś happy end dla Ukrainy, czy nie będzie. Jeśli zwycięstwo, to w jakim formacie? Całkiem też możliwe, że na jakimś etapie tej długiej wojny okaże się, że właśnie te tereny zachodnioukraińskie ucierpią więcej, zostaną bardziej poszkodowane, jakoś tam zniszczone. Scenariusz jest otwarty na wszystkie strony. Ja nie mam w ogóle żadnego pojęcia, czy to będzie trwało jeszcze rok, czy 5, czy 100 lat, tak? W postaci jakichś takich przerw, zawieszenia broni i potem nowej eskalacji i tak dalej, i tak dalej. Czyli nie chciałoby się teraz tematyzować właśnie tych jakichś możliwych przełomów w świadomości ukraińskiej, tak, związanych z tym lub innym regionem kraju.
To znaczy ja na przykład mam na myśli to, że widzę, jak w ciągu tej wojny na pełną skalę, jak zukrainizował się, nie wiem, Kijów na przykład, tak, czy nawet Odessa i jak właściwie często ja słyszę rosyjski na ulicach polskich miast, czy też na przykład historię, którą usłyszałem w Kiszyniowie, gdzie część uchodźców z Odessy wysyła swoje dzieci do szkoły rosyjsko-ukraińskiej, gdzie właściwie tym głównym takim tendencją nauczania jest właśnie nauczanie o wielkiej kulturze rosyjskiej. I tutaj mam wrażenie, że może być jakaś przepaść. Czy ona może już jest?
To jest moim zdaniem bardzo możliwe. To znaczy, że ci ludzie z rosyjskojęzycznych regionów Ukrainy, którzy wyjechali w pierwszych chwilach wojny, ale niekoniecznie też tylko ci, którzy w pierwszych chwilach wyjechali na przykład do Polski czy do innych krajów Unii, czy też do Mołdawii, że oni zachowają tam język rosyjski i po jakimś czasie oni albo ich dzieci będą wracali na swoją historyczną ojczyznę, a w tym kraju będą mówili po prostu w innym języku. I to jest całkiem możliwe. Znaczy ja o tym już też gdzieś tam mówiłem na jakichś spotkaniach z naszą nową diasporą, z uchodźcami w Szwajcarii, w Niemczech, że po prostu na poziomie jakiejś takiej, nie wiem, porady słusznej, niesłusznej, ale jednak przypominałem im o zachowaniu więzi, intymnych, duchowych więzi ze swoim krajem, z Ukrainą.
A to znaczy też z językiem ukraińskim.
No, ale mi bardziej chodzi nawet o samą kulturę, bo ta kultura teraz jest mocno zdesowietyzowana, ona już nie jest taka, jak była, a oni jakby to cały czas zostają w tym, tak jak byli wcześniej.
Tak, oczywiście, tak. To chyba współistnieje w jedynym kontekście, bo wybór języka rosyjskiego znaczy też wybór tej sowieckości automatycznie. Znaczy ja nie widzę innego wariantu, że ludzie dobrowolnie przechodzą na język ukraiński, ale jakoś pielęgnują w sobie jakąś tą swoją sowieckość. Więc to jest chyba taki no, jednak historyczny przełom na temat przyszłego narodu, przyszłego społeczeństwa. W pewnym stopniu taka przyspieszona homogenizacja. To, co mówiono o nas jakoś tam, że to jest w ogóle kraj wielu narodów i wielojęzykowy, to było przecież nieprawdą, bo mniejszości różne tam narodowe w Ukrainie przedwojennej, no to rosyjskojęzyczne. Po prostu tak lub inaczej to był dualistyczny podział, a nie jakiś tam multipodział na Węgrów, Rumunów, Polaków, Żydów, Niemców i tak dalej. Tylko że była część społeczeństwa z ukraińską tożsamością i była taka część z tożsamością, która jakoś tam się transformowała od sowieckiej do jakiejś tam postsowieckiej, noworosyjskiej, potem do ukraińskiej. To wszystko, co związane z agresją Rosji, sprawiło, że takie procesy bardzo zwolnione, znaczy procesy, które wprawdzie mieli miejsce, ale w takim tempie, że prawie niewidoczne zostawały. Zostały teraz przyspieszone i to się zmienia, jak gdyby jesteśmy po prostu świadkami takich różnych zmian.
Czyli właściwie wychodzi paradoksalnie, że ta postsowiecka kultura przedwojennej Ukrainy zostanie zachowana na Zachodzie głównie.
Absolutnie tak. To będzie śmieszne i ciekawe i można już teraz jakąś dystopię pisać, ale nie powiem, że to jest stuprocentowo już zagwarantowane, że będzie tak. Ale jest moim zdaniem wysoka wiarygodność, że trzeba będzie na następnym jakimś etapie historycznym derusyfikować zachód Europy.
Jeżeli popatrzymy na kulturę i produkcję kulturalną, która się pojawiła tutaj po 24 lutego, widzę przynajmniej jeżeli chodzi o kwestie muzyczne, bardzo dużo ukraińskiej muzyki. To, co kiedyś Serhij Żadan mi mówił w wywiadzie, że jest coś takiego jak bajraktarszczyna, która jest odpowiednikiem tego, co kiedyś było szarowarszczyną, czyli polskiej cepeli, tylko teraz właśnie dotyka głównie tematów wojskowych. Jak pan ocenia te procesy? No, może zacznijmy od muzyki.
To, że ja teraz już w taksówce za żadną cenę nie usłyszę muzyki rosyjskiej, to oczywiście jest wielkim postępem.
I to robi moje nastawienie wobec w ogóle jak gdyby tego landszaftu społecznego oczywiście bardziej optymistycznym. Ale chodzi oczywiście nie tylko o taksówkę, chociaż taksówkarze i taksówki to był taki bardzo konserwatywny segment naszego istnienia, gdzie rosyjska muzyka brzmiała prawie stuprocentowo. A teraz jej zostało zero i da się jakoś żyć, bo muzyka w taksówce ciągle brzmi, ale jest stuprocentowo ukraińska albo tam jakaś zachodnia. I to znaczy, że gdzieś tam na poziomie podświadomości nawet u ludzi kształtuje się jednak inna tożsamość kulturalna. To, że w tej muzyce jest dużo jakiejś całkowitej taniochy, tak, że to jest taka muzyczna grafomania w większości swojej, na razie jeszcze mnie nie irytuje. Ja jeszcze jestem spragły po prostu, jestem jak gdyby pozytywnie nastawiony wobec tego, że robi się tego po prostu dużo. Że jest u wykonawców taki jakiś, pojawił się taki trend stworzyć całkiem nowy content muzyczny. Co zostanie, a co przeżyje, jest też pytaniem otwartym, bo to jest bardzo specjalny okres, wojna. Prawdopodobnie nikomu nie uda się wylansować jakieś oddzielne muzyczne utwory i powiedzieć, o, te już są wieczne, a te zostaną zapomniane. To jest wielka niewiadoma, moim zdaniem, ale to, że ta cała industria, jeśli w Ukrainie w ogóle da się mówić o popowej muzycznej industrii jakiejś tam, że ta cała industria zmieniła swój priorytet i po prostu zobaczyła jakiś zupełnie inny horyzont twórczy, to jest moim zdaniem bardzo ważne i pozytywne.
A jak to wygląda w literaturze? Czy tutaj też są jakieś tendencje takie, nie wiem, literatura wojenna, literatura przesiedleńcza, literatura uchodźcza?
Oczywiście tak. Przede wszystkim o tym dyskutuje się i pisze się oczywiście, czyli wiersze o wojnie, eseje o wojnie, wpisy w sieciach społecznościowych też teraz uchodzą już za rodzaj literatury i publikują się nie tylko w sieciach, ale potem jako pewne kompilacje, antologie wydają się w postaci książek. Literatura faktu dominuje, no i to jest wszystko jak gdyby nie bardzo się zgadza z jakimiś moimi własnymi zasadami, no ale ja jestem jak gdyby w stanie spokojnie pracować nad swoją przyszłą książką, która będzie o czymś innym. W każdym razie zachowam swoją autonomiczność, ale nie da się uniknąć tego, że tak naprawdę zadominowała no właśnie taka tendencja pisania bardzo prostego, nawet uproszczonego pisania o rzeczach, które tak naprawdę każdy widzi i każdy zna, ale jednak pisania.
A pana książka o czym będzie?
Ona też będzie o swoistej wojnie, ale to będzie jakaś taka wojna bardziej uniwersalna, może jakaś taka wieczna wojna, ponieważ ja chciałbym napisać, że tak powiem, ja nie wiem, czy w polszczyźnie funkcjonuje prequel, czyli jak jest jakiś film, a potem po jakimś czasie ukazuje się coś, inny film, w którym mówi się o tym, co było przed. No to ja chciałbym prequel stworzyć do właśnie tej wojny, czyli moja książka będzie opowiadała o początku lat 70., o tym, jak wyglądało moje późne dzieciństwo.
Tutaj rozumiem, tak? We Frankowsku.
To nie będzie tak konkretyzowane, to będzie jakiś taki kraj, gdzie panuje coś w rodzaju systemu może komunistycznego, może faszystowskiego, jakiś w każdym razie system totalitarny i 11-12-letni chłopak, który usiłuje jakoś znaleźć swoje rozumienie tego, co się dzieje dookoła, a przez cały czas są znaki jakiejś wojny pod spodem. Jakaś partyzantka niedaleko, jacyś więźnie, polityczne więzienia, gdzie są egzekucje, rozstrzały, tortury, no coś takiego. Przez cały czas wtrąca się w jego życie. Więcej nie mogę jeszcze powiedzieć.
Okej, to na koniec zapytam jeszcze o kwestię stosunków polsko-ukraińskich, bo z jednej strony widzimy bardzo duże wsparcie ze strony Polski, widzimy też pewną wdzięczność Ukraińców, ale widzimy, że też sprawy na przykład historyczne cały czas się kładą cieniem na tych stosunkach. Czy tutaj w ogóle jest jakieś pana zdaniem wyjście z tej sytuacji? To znaczy, czy jest proste wyjście z tej sytuacji?
Prostym wyjściem mogłoby być coś w rodzaju, że na przykład politycy przestaną instrumentalizować te rany historyczne przy każdej kampanii wyborczej. Ja nie mówię tylko o polskich politykach, ale przede wszystkim o nich, bo temat na przykład Wołynia Zostaje czas od czasu jak gdyby zreaktywowany, tak, to co postrzegam. I dlaczegoś tak zawsze jest, że akurat w chwili, kiedy zaczyna się kolejna kampania. Ja tak uważam, że korzysta z tego partia rządząca w Polsce przede wszystkim, bo właśnie jej elektorat jest wrażliwszy wobec tego tematu. No ale opozycja jak gdyby nie jest aż tak krytyczna wobec tej instrumentalizacji i przy każdej okazji też do tej kampanii dołączę. I co mi jeszcze jak gdyby nie odpowiada w tym, to znaczy, że coraz mniej przestrzeni pozostawia się historykom. Musi być jakiś ciąg dalszy badań po prostu i wymiany naukowej, czyli muszą być konferencje, muszą być wspólne projekty naukowo-historyczne. Zamiast tego mamy jak gdyby, tak jak ja to odczuwam, po polskiej stronie jak gdyby wszystko jest wyjaśnione. Ostatnie kropki postawione, już dalej nie ma co badać i to jest podejrzane. Dlaczego tak? Ja czytam w naszych źródłach, że ukraińscy historycy pracują dalej nad tematem tegoż Wołynia i że mają już dużo nowego do powiedzenia. No może w związku z wojną, może nie wiem, w związku z tym, że w ogóle proces badań naukowych i wymiany jakiejś tam nie jest taki łatwy w naszych czasach, że nie ma po prostu jakichś wspólnych rzeczy, czyli spotkań po prostu, dyskusji na tym poziomie, no jednak profesjonalnym, nie politycznym. Szkoda oczywiście, że tak to jest, bo na poziomie politycznym moim zdaniem wszystko się odbyło jeszcze w czasach prezydentów Kuczmy, a potem Juszczenki. W tych czasach zostało już powiedziane, przepraszamy i prosimy o wybaczenie i to, że jak gdyby coś takiego zostało ani to skreślone, ani to zapomniane, wymazane, jakoś jak gdyby tego nie było, to też sprawia dużą przykrość, bo to znaczy, że no jak gdyby każde kolejne porozumienie może być potem zachwiane w celach po prostu swoich kolejnych tam jakiejś taktyki politycznej.
Mi się z kolei wydaje, że jest tak, że stronie ukraińskiej brakuje pewnej wrażliwości, zrozumienia tego, jak to jest ważne dla strony polskiej, a z kolei strona polska nie rozumie, w jakim momencie jest Ukraina.
Strona polska rozumie, w jakim momencie jest Ukraina i to jest przykre, że jednak nie zmienia swojego nacisku. Ja też obawiam się bardzo, że jak powstanie po naszym zwycięstwie, jeśli przyjdzie niedługo, powstanie kwestia wstąpienia do Unii i do NATO, że też Polska zacznie jak gdyby wystawiać pretensje na ten temat historyczny jako warunek dla wsparcia.
Ale to może być jakaś moja paranoja, może do tego nie dojdzie. Strona ukraińska oczywiście dużo się u nas zmieniło w porównaniu na przykład z tym, co było wiadomo o Wołyniu na przykład jeszcze 10 lat temu. Czyli ja nie powiem tak, że ona zostaje na tym samym poziomie jak gdyby nieprzyjęcia. Ona tylko też oczekuje na jakieś jak gdyby przyznanie ze strony polskiej tego faktu, że Ukraińcy też walczyli o swoją wolność, o swoją niepodległość. Jeśli tą walkę kwalifikować w jej całości, kwalifikować jako zbrodnia i jako ludobójstwo Polaków, to Ukraińcy nigdy nie zgodzą się z tym. Tym bardziej po zwycięskiej wojnie. To będzie po prostu naród z zupełnie innym charakterem. Też metamorfoza, która jeszcze na nas czeka. Więc nie wiem, zostawmy jednak jeszcze jakąś przestrzeń dla historyków i zabierzmy trochę przestrzeni od polityków w tej sprawie.
To był Jurij Andruchowycz, z którym rozmawiałem w Iwano-Frankowsku. Przypominam, że podcast został zrealizowany dzięki Państwa wsparciu na Zrzutce i Patronite, za które serdecznie dziękuję. Jeśli komuś spodobał się konkretnie ten odcinek, może mnie wesprzeć w serwisie Buy Coffee, linki w opisie. Do usłyszenia, żegna się Piotr Pogorzelski.